Jak mierzyć niepełnosprawność? Skąd wiadomo, że ktoś jest naprawdę niepełnosprawny? Dlaczego wywołuje to tyle kontrowersji i dlaczego uważam, że skala E D S S służąca do pomiaru niepełnosprawności osób ze stwardnieniem rozsianym powinna zostać spalona? Zapraszam do oglądania. Cześć, ja się nazywam Asia Dronka - Skrzypczak, witam Was na moim kanale O Choroba i porozmawiamy sobie dzisiaj na temat tego, w jaki sposób mierzy się postęp niepełnosprawności. Zawsze, kiedy nagrywam, leci samolot. Słuchajcie, to jest jakieś niepojęte. Powiedzmy sobie kilka słów na temat tego, w jaki sposób mierzy się niepełnosprawność i jak określa się, kto i w jakim stopniu jest osobą z niepełnosprawnością. Jak to przebiega u pacjentów ze stwardnieniem rozsianym? Ano, w tym celu mamy tak zwaną piękną skalę E D S S. Skala E D S S, chociaż lubiana i znana, bo piękne graficzki można znaleźć w internecie, które pokazują, jak ten los pacjenta ze stwardnieniem rozsianym będzie wyglądał, nie odzwierciedla tego, czym jest stwardnienie rozsiane obecnie i w jaki sposób powinno się je mierzyć. Dlatego na ostatnim spotkaniu PROMS, na którym byłam, to jest taka międzynarodowa konferencja, która ma za zadanie, która ma za zadanie wdrożyć rozwiązania polegające na skutecznym mierzeniu, e, stanu funkcjonowania, jakości życia, stanu zdrowia pacjentów ze stwardnieniem rozsianym. I podczas tego spotkania powiedziałam otwarcie: skala E D S S ssie. No dobra, tego nie powiedziałam, ale powiedziałam, że powinniśmy spalić skalę E D S S i w ogóle zrewolucjonizować sposób mierzenia postępów niepełnosprawności u ludzi przewlekle chorych. Czemu? Po pierwsze, zacznijmy od tego, co czuje pacjent nowo zdiagnozowany z stwardnieniem rozsianym, kiedy wchodzi do internetu, wpisuje stwardnienie rozsiane, niepełnosprawność i wyświetla mu się dziesiątki grafik z przecudną grafiką, z pięknymi piktogramami, gdzie zaczynamy od zdrowego człowieka i przez dziesięć jakże smutnych punktów dążymy do śmierci z powodu stwardnienia rozsianego, przy okazji zaliczając coraz to nowe, piękniejsze, e, stadia, takie jak chodzenie o lasce czy wózek. Czy widzieliście kiedyś coś takiego dla pacjentów na przykład z cukrzycą? Ja na nasze potrzeby tutaj przygotowałam taki, e, taką skalę, jak wygląda skala postępu choroby u pacjenta z cukrzycą. Proszę bardzo. O, zaczynamy tutaj pięknie od zdrowego człowieka, potem odcinanie po kolei jednego, dwóch, trzech paluszków, kilka hospitalizacji, odcięcie stopy, a na samym końcu oczywiście śmierć z powodu cukrzycy. Za mało? Słuchajcie, takie coś możemy też przygotować dla pacjentów onkologicznych. Proszę bardzo. Zaczynamy od zdrowego człowieka, potem pierwsza chemia, druga chemia, wypadanie włosów, yy, chudnięcie, kacheksja nowotworowa, no i oczywiście śmierć z powodu nowotworu.
Wyobrażacie sobie, żeby coś takiego pokazywać pacjentom właśnie na przykład z nowotworami? No, brzmi trochę nieetycznie, a właśnie coś takiego robi się pacjentom ze stwardnieniem rozsianym. Pokazuje im się skalę E D S S, która od tej chwili staje się dla nich nie tylko takim wyznacznikiem, co ich czeka, ale wręcz celem. Tak więc pierwszym zarzutem, który mam do skali E D S S jest to, że po prostu jest ona bardzo wprowadzająca w błąd. Skala powstała w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym piątym roku i powstała w celach do badań klinicznych. I sprawdza się, owszem, ale przy szybko postępującym stwardnieniu rozsianym, przy stwardnieniu rozsianym, które nie jest leczone lekami immunomodulującymi. Jednak niestety w tej chwili jest też używana do oceny indywidualnych pacjentów, również teraz w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, gdzie prognozy absolutnie się zmieniły. Wniosek z tego jest taki, że ja, będąc na początku, y, choroby, byłam na bardzo samym początku skali E D S S i po sześciu latach nadal jestem na początku z tej skali. Powinnam się nieprawdopodobnie cieszyć i bardzo się cieszę, ale z drugiej strony dla osób, które decydują o moim zdrowiu, oznacza to jedno: jestem absolutnie zdrowa. Bo skala E D S S mierzy mobilność ruchową, z którą ja akurat problemów większych na szczęście nie mam. Czy skala E D S S uwzględnia inne czynniki? W bardzo niewielkim stopniu. Owszem, są to jakieś elementy związane właśnie z zaburzeniami funkcji móżdżku, e, kwestii pęcherza, e, zdolności poznawczych w niewielkim stopniu tak naprawdę, czyli wycina i ogranicza chorobę, jaką jest stwardnienie rozsiane, tylko i wyłącznie do kwestii związanych przede wszystkim z mobilnością i uszczerbkiem neurologicznym na poziomie ruchowym. To jest wielki błąd. Dlaczego? Dlatego, że wykorzystując inną skalę, która też istnieje, Guy's Neurological Disability Scale, uwzględnia ona też inne formy zaburzeń, na przykład zaburzenia poznawcze, natomiast żadna z tych skal nie uwzględnia szeroko jakości życia, nie uwzględnia funkcjonowania, e, socjospołecznego, czyli ogólnie rzecz ujmując, są one po prostu do bani. Jakie są tego konsekwencje dla pacjenta? Ano idzie on potem do komisji do orzekania o niepełnosprawności i o stopniu niepełnosprawności, gdzie, e, lekarz orzekający patrzy, widzi, e, początek skali E D S S, bo jest to neurolog, więc wszystko jest w porządku. Nikt nie zastanawia się nad tym, jak ten pacjent funkcjonuje w rzeczywistości. Ogólnie kryteria decydowania o tym, jaki stopień niepełnosprawności i komu się należą, są w Polsce bardzo mało jasne. To znaczy, jest cały system kryteriów, które mają oceniać, czy pacjent może powrócić do zdrowia, w jakim jest stanie teraz, w jakim może być, bla, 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 bla. Tak naprawdę wszyscy wiemy, że jest to absolutnie uznaniowe i zależy od interpretacji tego przez lekarza orzekającego. A tak być po prostu moim zdaniem nie powinno, ponieważ to stwarza pole do olbrzymich nadużyć i kiedy idzie informacja, ej, nie przyznajemy aż tylu stopni niepełnosprawności, to niestety pacjenci są uwalani. I tak ja skończyłam, kiedy dostałam list z Komisji Orzekania o Niepełnosprawności, że stwardnienie rozsiane Nie wpływa znacząco na moje życie i nie utrudnia jego funkcjonowania. Dlaczego? Dlatego, że według skali E D S S jestem w stanie przejść dwieście albo pięćset metrów bez pomocy, a moja mobilność nie jest bardzo ograniczona. Inne czynniki nie istnieją. Okej, więc w takim razie co zamiast E D S S, co zamiast innych skal, jak mierzyć faktyczny stan zdrowia pacjentów? I tutaj jest olbrzymia rola właśnie PROMS. PROMS, czyli Patient Recorded Outcomes in M S, czyli uwzględnienie feedbacku, czyli odpowiedzi samych pacjentów na temat tego, jak oni się czują i jakby co oni uznają za ważne w przypadku mierzenia chociażby stwardnienia rozsianego. I teraz na tej konferencji, na której byłam, jednym z takich kluczowych elementów i takim fajnym wnioskiem było między innymi to, że, <laughs> co jest ciekawe i chodzi, wychodzi w badaniach, kiedy pytamy pacjentów, którzy nie chorują jeszcze bardzo długo, których postęp choroby nie jest tak zaawansowany, którzy przyjmują leki immunomodulujące, co im najbardziej przeszkadza w życiu z chorobą, to ich odpowiedzi to przede wszystkim zmęczenie i zaburzenia funkcji poznawczych. Natomiast kiedy pytamy ich, czego najbardziej się boją, najbardziej boją się wózka i pełnej niepełnosprawności. I to jest efekt właśnie pokazywania skali E D S S, to jest efekt tego, jaki P R idzie do pacjentów w kwestii tego, co ich czeka w przyszłości. Czyli zamiast zajmować się tym, co tak naprawdę przeszkadza teraz, czyli ból, e, towarzyszące cho-, zaburzenia psychiczne, czyli właśnie, e, zdolności kognitywne, czyli ogólnie rzeczy, z którymi można sobie w jakiś sposób radzić na co dzień, to ludzie myślą o tych, co czeka ich za dziesięć dwadzieścia lat. Tymczasem PROMS, taki program, nad którym my pracujemy razem z pacjenci, z neurologami, z klinicystami, ma za zadanie opracowania narzędzia, także narzędzi na przykład e-health, czyli narzędzi związanych z e-zdrowiem, które będą oparte nie na populacji, tylko na tym, żeby mierzyć każdego poszczególnego pacjenta i dla niego określać to, w jaki sposób jego pog-, y, choroba postępuje i co jest dla niego ważne. Czyli na przykład dla mnie, mierząc mnie, jeżeli ja byłam w stanie przejść dziesięć tysięcy kroków bez zmęczenia, a teraz przechodzę pięć tysięcy kroków, to jest to spadek wydolności o pięćdziesiąt procent. Patrząc na skali E D S S, nadal w ogóle na niej nie jestem pod tym kątem, dlatego że po prostu się na nią nie łapię. Będzie też uwzględniało wiele innych czynników, takich jak właśnie na przykład, e, zdrowie psychiczne, funkcjonowanie społeczne i wiele, wiele innych rzeczy. I to jest przyszłość mierzenia tego, czym naprawdę jest życie z, z chorobą przewlekłą, czym naprawdę jest postępująca niepełnosprawność i, co najważniejsze, na jakim etapie co możemy najbardziej skutecznie zrobić, bo leki to jest tylko jeden element. Tak więc jeżeli zgadzacie się ze mną, że skalę E D S S należy spalić i sposób mierzenia pacjentów z różnego rodzaju niepełnosprawnościami należy dostosować do dzisiejszych czasów i możliwości, napiszcie mi to proszę w komentarzu, napiszcie, jakie macie swoje tutaj, em, uwagi czy swoje spostrzeżenia na ten temat. Będę Wam bardzo wdzięczna. I dziękuję Wam za dzisiejszy film. Pozdrawiam.